Witaj, a czy ty masz już nasze książki W szamańskim świecie część pierwszą lub może W szamańskim świecie część drugą, a może książka z przepisami, Kuchnia roślinna? Po więcej szczegółów zajrzyj do opisu filmu, znajdziesz tam też inne ciekawe rzeczy, jak na przykład różnego rodzaju szkolenia wideo. Witam Was. Dzisiaj taki troszeczkę całkiem inny temat, e, ponieważ ostatnio mamy taką sytuację, że drzewo coraz bardziej drożeje, niby jest nawet i mniej dostępne i po prostu ludzie muszą dużo, dużo więcej pieniędzy za to płacić. E, co skłoniło mnie w sumie do tego, żeby wam po prostu nagrać film o tym, jak my staliśmy się samowystarczalni. Od pięciu lat nie kupiliśmy już ani grama drewna, żeby tutaj opalać i ogrzewać nasz dom. Posiadamy po prostu starodawny piec kaflowy, taki jak kiedyś był, który jest po prostu opalany drewnem i tylko i wyłącznie tutaj drewnem opalamy. I piąty rok nie kupiliśmy ani grama drzewa. Opalamy normalnie, że mamy fajnie ciepło. Na dodatek mamy już nadmiar drewna, że już praktycznie powoli kończy mi się miejsce, gdzie by można było je dawać. <laughs> Jak to teraz zrobić, żeby takie coś osiągnąć? Po prostu chciałem wam parę takich wskazówek dać, jak myśmy to zrobili, jak żeśmy to osiągnęli. A mianowicie, po prostu każde jedno drzewo, które by nie wyrastało, zostawiamy i niech ono sobie rośnie. Zaraz wam wszystko pokażemy. Z działki, której tutaj korzystam, mam taki niecały hektar. Jednak jeżeli chodzi o te drewno, które ja tutaj ciągle używam, zużywam i tak dalej, to jest to, czekaj, tam jest połowa, to będzie zero przecinek cztery, gdzieś zero przecinek dwa hektara, czyli takie jakieś dwieście metrów kwadratowych, gdzie tutaj używam tylko i wyłącznie do drzewa. I teraz tak, o, tutaj mamy na przykład takie drzewo, które wyrosło sobie tutaj koło domu. Każdy by powiedział, no przy samym domu od razu, no to wypadałoby to uciąć, ściąć od razu. Nikt by nie dopuścił do tego, żeby to drzewo tak wyrosło. Jednak ja dopuściłem. I czemu dopuściłem? Ponieważ już w tym roku na wiosnę mogłem mu tutaj poobcinać. To były gdzieś takiej grubości jak to tutaj. To tu też było. To już jak widzieliście wcześniej, to już było kilka lat temu, już było obcięte. Teraz znowu jest obcięte. I za każdym razem on za chwilę znowu wypuści na nowo i zostawię go znowu z cztery lata stać i znowu go przytnę. Tutaj to samo, wycięty już po raz trzeci. Od samego początku, jak tutaj jesteśmy. Pień sobie rośnie.
I tylko przycinam go i on sobie dalej rośnie. On wypuszcza od razu nowe po przycięciu i rośnie i dostarcza mi po prostu drewno. Ja go nie wytnę całości, tylko po prostu go przycinam. Tutaj mamy kolejne przykłady tego. Te drzewa tutaj wszystkie same rosną. Patrzcie, ile tu tego jest na dole. Spróbuję tam podejść troszeczkę bliżej. Tutaj też, o. To wszystko młode drzewa, które już wypuszczają. One tutaj wszystkie sobie mogą rosnąć. Każde jedne. O, tu, tu, tu. Wszędzie tego pełno. Tu następne. Nie przycinam, pomimo że jest to koło domu, ktoś inny by powiedział, a dzikusy trzeba zaraz wyciąć. Właśnie, że nie. Tutaj to samo, wszystko sobie tutaj rośnie. O. Tu, pyk, cała, cały rząd. Wszystkie były w tym roku poprzecinane. Za każdym razem mam drzewo grubości, można powiedzieć, nadgarstka, czyli idealne. Nie muszę tego rąbać do pieca. Wystarczy tylko pociąć i gotowe. Jak widzicie, wszystko poprzecinane idealnie. Tam mamy nawet większego. Spróbuję tam do niego jeszcze podejść. E, tutaj teraz też. To było, jest mirabelka właśnie. O, patrzcie, jaki tutaj krzaczor z tego wyrosnął. E, w tym roku ściąłem pierwsze trzy. O, tu było nawet już grubsze. To przyciąłem i patrzcie, co się dzieje. Już wyrastają nowe. Tu samo, tu, o. Już są nowe. Nowiutkie odnogi. I teraz patrzcie, jaki paradoks. Wyciąłem jedno, a wyszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze tam pewnie z drugiej strony, tutaj dziewięć. Można powiedzieć, że wychodzi dziesięć nowych. Wyciąłem jeden. Co jak zauważyliście, ja tutaj będę mieć za jakieś cztery lata, bo to bardzo szybko rośnie, to się możecie zdziwić. Za cztery lata będę mieć dziesięć takich samych tych z tego jednego pnia. To samo tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tu będzie dwanaście z tego jednego. Na przyszły rok pójdą następne dwa, bo one mi już tutaj troszeczkę za bardzo uciekły. Za duże się zrobiły, ale dobra. <laughs> Tam też było podcinane. Czyli po prostu zostawiamy rosnąć wszystko tak, jak rośnie. Te też były podcięte już. Niech to sobie rośnie. To samo leszczyna, też pierwsze dwa w tym roku wycięte i już od razu lecą nowe. Patrzcie. Pyk, już jest jeden, drugi. Tutaj z jednego pełno wychodzi następnych. Ten przycięty, już następne wychodzą.
Tu, patrzcie, ile z tego wyszło. Jeden przycięty, taka grubość, to jest tyle co nic. A patrzcie, ile nowych. I to wszystko będzie rosło. Wierzba, proszę. Przycięta u góry. W tym roku świeżutko. I już pyk, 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 pełno. Zaraz będzie tego masa. Tutaj następna odnoga. Przycięta i od razu pełno nowych. Ja to zawsze na wiosnę przycinam, bo zauważyłem, że one lepiej odbijają na wiosnę niż na jesień. Co jest ciekawością. Ech, tutaj następny przycięty, już też pełno nowych ma. W tym roku właśnie tutaj dużo po tej stronie zrobiliśmy. Przejdę na drugą stronę, żebyście lepiej mogli zobaczyć. O, patrzcie. Ten był przycięty tutaj. Już pełno nowych. Tutaj następny, przycięty u góry. To jest ten, co tu idzie z tego. Cyk. Tu już jest cały krzak u góry następnych. Tutaj kolejny. I kolejny. To są za każdym razem takiej grubości jak ręka. Można powiedzieć, moja ręka nie należy do najgrubszych. <laughs> Także można powiedzieć, jakaś średnica poniżej dziesięciu centymetrów. Niektóre nawet mniej, bo co to, to tu mamy? O, tu mamy z pięć, może nawet nie. Ale to jest wszystko drewno do opalania i to rośnie jak szalone. I przez to właśnie mamy takie spore zapasy teraz drewna do opalania, że ja przypuszczam, że tą gospodarką nie będę musieć już nigdy kupić drewna, a przypuszczam, że nawet mi zostanie, bo jak widzieliście, tam żona zaczyna już powoli przerabiać kawałki w ogrodzie po prostu, bo już nie ma co z tym robić. Jest tego po prostu za dużo. O, patrzcie. <laughs> Jest wszystko pełne. Praktycznie tego drzewa. Wszystko. I już powoli naprawdę nie mam gdzie dawać. No ale na szczęście idzie już zima. Będzie można znowu wypalić troszeczkę i zrobi się miejsce. Tu już też żona zaczyna układać następne i coś budować, no bo już nie ma gdzie tego dać. No. Tu następny przycięty. E, w tamtym roku. Ten był przycięty w tamtym roku, dokładnie. Patrzcie, tu było przycięcie. Przycięcie, przycięcie. I co się dzieje? O, i już. Z jeszcze trzy lata i znowu będą takie. I tu jest przycięty dwa, a już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli wyciąłem dwa, a będę mieć sześć następnych. I to się za każdym razem powtarza od nowa. Każde jedno drzewo, które przytnę, wypuszcza kilkanaście razy więcej, przeważnie, lub kilka razy więcej niż normalnie. Tu to samo. Ten przycięty w tym roku, bo tutaj w tym roku dużo robiliśmy. Tam taki większy. Ciężko mi tam teraz podejść. Też już powypuszczał pełno następnych. Tutaj to samo. Jesion przycięty. Ten był większy. I tutaj naprawdę ten zaszalał, nie? <laughs> Tu nie, nie doliczę się nawet tego. Tutaj był taki jeden większy, można powiedzieć, a teraz nie wiem ile jest. Może czterdzieści, pięćdziesiąt. Tu to samo. Niżej to samo zaczyna się dziać. Już zaczyna wypuszczać, wszędzie pełno nowych. Nawet tutaj zaczyna już nowe wypuszczać teraz. Tu już przygotowane następne do pocięcia, które zostały jeszcze. Tutaj kolejny zapas drewna. A żeby wam pokazać rozmach tego drewna, ile tego rzeczywiście tu jest, to wyjdę na zewnątrz. To jest pięciometrowy garaż. Taki duży. On jest pełny, po sam brzeg drewnem. Także tutaj mam na przyszły rok co robić. Te wszystkie idą do przycięcia. Będzie o takiej grubości już drewno. Następny to jest na przyszły rok tutaj, ta strona do roboty. Bez to samo, tylko bza z bzem to jest troszeczkę inaczej, bo jakby trzeba tam ładnie mu powiedzieć, że trzeba go przyciąć, żeby nie rzucił na nas choroby, bo bez nie lubi być przycinanym zbytnio. Chociaż już go dwa razy wycinałem tutaj, tak dość sporo. Wtedy tam widać jeszcze, o, tutaj coś takiego. On też za każdym razem odbija. Raz na samym początku, jak żeśmy się tutaj wprowadzili, bo to był troszeczkę inny plan zagospodarowania tego, to wtedy wyciąłem go praktycznie do samego zera. Odbił i odbił porządnie, bo <laughs> tak odbił, że zakrzewił wszystko. Także czarny bez to samo też tak działa. Patrzcie, tutaj wszystko mamy drzewa. Ktoś normalny, bo ja tu, tu jest ścieżka, tu się normalnie chodzi. Ktoś by powiedział, weź to wytnij, bo tu nie idzie przejść. Ja tego nie wytnę, bo to dla mnie już jest opał. Wyrosło z samego środka betonu, na łączeniach betonu, wierzby. Następna, następna. Niech to sobie po prostu wszystko rośnie. Tutaj, o, kolejna, tam kolejna.
Wszędzie pełno. Wszędzie drzewa. My temu po prostu dajemy święty spokój. Niech to sobie rośnie. I tutaj właśnie z wierzbami, jak widzicie, wierzby są bardzo energetycznym drzewem. No w sumie chyba też i najszybciej rosną z nich wszystkich, co zauważyłem. Także jak ktoś ma mniejszy teren, to fajnie sobie wierzby wziąć, porobić. I wierzby właśnie można zrobić całkiem inaczej, ponieważ nie musicie ich nigdzie kupować. Wystarczy, że gdzieś pojedziecie, bierzecie, odcinacie kawałek, wbijacie do ziemi, tyle. Wierzba się przyjmuje, tylko żeby było tam, wiadomo, troszeczkę wilgoci, ale przeważnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wierzba się przyjmuje i wyrośnie bez problemu. Tylko musicie wyczaić na waszym terenie, jak będzie, bo u mnie się lepiej po prostu do ziemi przyjmuje się lepiej na jesień, natomiast przycinanie lepiej na wiosnę u mnie. Dlaczego? Ponieważ niektóre drzewa, jak przycinałem je na jesień, nie odbiły mi już na wiosnę, czyli po prostu umarły. Natomiast jak je obciąłem na wiosnę, to one od razu wypuściły nowe liście i działały dalej. Także tutaj będzie też powoli już na przyszły rok kolejna wycinka. Jak widzicie, tu już było wycinane z tego, tu i tam, i tu od razu wypuszczają nowe. No i, i zresztą sami zobaczcie, patrzcie, ile było na dole. Po jednym przycięciu, patrzcie, co tutaj teraz się dzieje. Za trzy cztery lata e, to będzie naprawdę grube kawałki drewna i będzie ich sporo. I tych wierzb tu mamy więcej. <laughs> Tutaj następna, patrzcie. Tu było przycięte tak, jak to jest. Ten jeden nie odbił tego drzwi ścisłe, jak to się mówi, ale to jeszcze może być wina konia, bo tam troszeczkę koń kiedyś gryzł, jak jeszcześmy tutaj mieli. I tutaj patrzcie, tu było przycięte raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć głównych patyków, które były przycięte. A teraz spróbujcie się doliczyć, ile tutaj tego jest. <laughs> No nie ma szans. Tego jest naprawdę sporo. I te już powoli już się zaczynają robić konkretne. Drugi rok po przycięciu. Za dwa lata będą już takie jak łapa. To samo tu, drugi rok po przycięciu. Też drugi rok po przycięciu. To samo tu, drugi rok. Wszystko rośnie jak szalone. Wystarczy tylko dać temu święty spokój. Niech to rośnie. O, tu już następny rośnie. Mały gargamel. <laughs> O, patrzcie tu. Pełne. To jest pełne. Pełne. Do samego końca. Wszystko pełne. Ze wszystkich stron zawalone. Tego nie dam rady spalić nawet w jedną zimę takiego czegoś, bo to jest pełne do samego końca. Za domem jeszcze mam e, trzy takie pełne. Po samą górę. Nie ma po prostu szans tego przepalić. Tutaj też, o, to samo. Pyk. <laughs> Pełne. Wszędzie drzewo. Ale no niech sobie jest. No. Są czasy jakie są.
Ech, tutaj już są gotowe na przyszły rok do podcinania. O, cały rząd następnych, który będzie trzeba ogarnąć. Tutaj był taki większy, podcięty tam między tym. Tylko z której strony wam go tu pokazać, bo to jest tyle tych drzew, że tam nawet wejść nie idzie za bardzo się dostać. Nie złapię go chyba z żadnej strony. W każdym bądź razie on odbił. Spróbuję powiększyć przynajmniej. O, tak trochę widać. No widać tam, że poodbijało. Ze wszystkich stron odbił i to jest duży. E, także on też sobie teraz po prostu rośnie i jest ok. I tutaj na dole jak schodzimy, jest też masa drzew. Wszystko praktycznie głównie samosiejki. My te modrzewie tylko chyba posadziliśmy z nich. E, I te modrzewie sobie mogą rosnąć. Tych nie przycinam, bo one są ładne, podobają mi się po prostu. I nie mam potrzeby, żeby je przycinać. O, one już naprawdę wysokie są. Już mają chyba z dwanaście trzynaście metrów spokojniutko. Tutaj na przyszły rok też już do roboty się szykuje. Następne. Z drugiej strony to samo. I tak to po prostu wygląda. Tak możecie sami sobie zrobić opał, który możecie ogrzewać, możecie gotować na tym, możecie sobie wodę podgrzewać na tym, no co byście po prostu nie chcieli. Tu jest po prostu cały następny kawałek już przygotowany. Same samosiejki. Tych nie posadziliśmy. Wszystko same wyrosło. Wystarczyło tylko nie kosić trawy. Przez ile? Przez cztery lata chyba. I efekt jest niesamowity. Z tej strony to samo. Wszędzie rosną drzewa. Wszędzie. I powoli niektórych nie mam szans już po prostu ogarnąć, bo, bo nie mam co z tym zrobić. Jakbym chciał wszystkie teraz przycinać, nie ma szans. No jeszcze bym mógł chyba ogrzać cztery domy następne. Tym wszystkim, co tutaj sobie po prostu rośnie. I to nie jest tak, że jak ja to przytnę, to to drzewo jest zniszczone i już koniec. Nie, jak widzicie, ono odbija i rośnie dalej. To jest ciekawe właśnie w tym wszystkim. Że po prostu tak właśnie się oto dzieje. No. Także można, można. To jest prosty sposób, który wam po prostu chciałem pokazać, że tak można. Tu już następna wierzba, ta jest młodziutka, tylko kijek był wsadzony w ziemię w tamtym roku i o, już jest taki efekt. Także jak macie mniejszy kawałek ziemi, to jak najbardziej wierzby wam do tego polecam. Bardzo fajnie tutaj działają. O, no i tu wokół wszystko to samo. Jednak te drzewa dostały po prostu ode mnie wolną rękę. I one sobie tutaj mogą rosnąć wszystkie wokół. Ponieważ to jest druga połowa ziemi, to w ogóle nawet nie liczę jej. To jest właśnie to, co odliczyłem ten kawałek, ponieważ tutaj już nic nie robię, nic nie przycinam. To może sobie rosnąć. Tu to samo, w sumie to. To jest praktycznie, można powiedzieć, jako zapas wszystko.
Tego nie będę przycinać, bo, bo nie mam co z tym zrobić. No. A żeby to przyciąć i zostawić, żeby zgniło na dworze, to też nie ma sensu. Dlatego przycinam po prostu to, co mam przy domu, co i tak muszę przyciąć, żeby mi po prostu na dach kiedyś coś nie spadło i nie zmiażdżyło mi dachu. No to jednak blacha cienka. Przy jakimś porządnym sztormie może się coś złamać i spaść. Także da. Taka oto prosta metoda, którą każdy może sam sobie w domu zrobić. Nie musicie nic niszczyć. Wszystko może sobie rosnąć. O, tutaj następne drzewko. I niech to sobie rośnie. Co to komu przeszkadza? Jest troszeczkę puszcza, no bo jest. O, patrzcie, rdest japoński. Dostaliśmy małą sadzonkę kiedyś od jednej pani. I już się zaczyna. <laughs> No ale dobra, niech sobie rośnie. Także taka dżungla u nas po prostu, można powiedzieć. Ale no po prostu ta dżungla dba o to, żebyśmy po prostu mieli czym opalać. I nie muszę już kupować żadnego drewna. Nie jest mi to na nic potrzebne. Jabłuszka. Patrzcie. <laughs> Niepryskane. Idealne. Wszędzie ich tam pełno rośnie. Jabłuszka, jabłuszka. No, na razie ich jeszcze nie mogę zjeść. Muszę skończyć ten test z tym karniworem. Później sobie powcinam. <laughs> Mam nadzieję, że zdążę. Także jak widzicie, no dżungla jest potężna. Ale o to w tym wszystkim chodziło. Bo kiedyś, jak nas odwiedzali różni ludzie, zawsze mówili, się denerwowali, szczególnie ta starsza generacja, bo ona to czuła. Zawsze mówi, o weź wytnij te dzikusy tu, co tu tyle tych dzikusów masz, weź powycinaj te dzikusy. No właśnie, ja właśnie nie wyciąłem tych dzikusów. Pomimo tego, że były przy samym domu, nigdy ich nie wyciąłem. Efekt jest tego taki, że inni muszą kupować drewno na opał, ja nie muszę, ja go mam aż w nadmiarze. Następne jabłuszka. Rosną, całe drzewo oblepione, takie prawdziwe, jak to się mówi, dzikusy, nie? Dzikusy. Prawdziwe dzikusy, o, takie fajne. No i to są właśnie jabłka, które nie gniją w środku, tylko są takie, jak mają być. Bo dzisiaj są takie jabłka, że jak je przekrajesz, one po prostu są zgnite w środku. To samo. Patrzcie. Jeszcze muszę kamerę dostosować, bo kręcę tą przednią. Nie umiem trafić. To nawet już zeszło. To trzeba będzie do suszarki zanieść. Trzeba będzie je wziąć i wysuszyć, bo już się oderwało. Czy już jest gotowe. No to dobra. Teraz odpalimy suszarkę, zrobimy na chipsy jabłkowe. Pomimo, że mnie kusi, żeby je zjeść. Ale dam mu spokój. Się zrobią chipsy z tego jabłkowe.
A tu właśnie pnącze, o, jak poszło, jak szalone do góry. Wszystko zarosło pnączem. I to było to pnącze, które szło na ogrodzenie, nie? Tutaj właśnie. Dobra, moi drodzy, nie będę wam przeciągać dalej. Także jeżeli ktoś chce być samowystarczalnym w kwestii drewna, to my jesteśmy przykładem, że można. Ile nam to zajęło, bo może jeszcze o to zapytacie. Yy, jesteśmy tutaj teraz piętnasty rok na tym miejscu, gdzie przez pierwsze cztery lata to jeszcze tak troszeczkę, można powiedzieć, podporządkowywaliśmy się całości i po prostu kosiliśmy tam też tego, także te drzewa jeszcze nie rosły. Na ten moment to ja mogę powiedzieć, po pięciu latach już mieliśmy tyle drzewa, że praktycznie starczyło nam na taką jedną zimę już w całości. Teraz obecnie po dziesięciu latach, jak zostawiliśmy wszystko tak, jak mogło rosnąć, po dziesięciu latach mamy drzewa już sporo za dużo. Już w tamtym roku było go sporo za dużo, w tym roku jeszcze, jeszcze więcej, ponieważ w tym roku naprawdę było tego sporo i aż miałem problem, żeby to wszystko ogarnąć, poprzycinać, bo tego naprawdę było sporo. Zajęło mi dużo czasu, bo jeszcze za domem też jest to samo, można się tam jeszcze przejść w tamtą stronę. Zresztą tutaj o, bambusy zaszalały. Jeszcze zastanawiam się, co z tymi bambusami będziemy robić, bo tyle ich jest. Topinambur. <laughs> Większy kilka razy ode mnie. On się tu tak zadomowił na dobre, że jego chyba już stąd nigdy nie wydostaniemy. Tutaj mamy to samo. O, tutaj też były poprzecinane drzewa po kolei. Tu jest jeszcze to samo na dół. Cały las, ale ten las w ogóle go nawet nie ruszam. Stąd niczego, nic nie wycinamy. Tutaj wszystko może rosnąć jak chce. Gdzie muszę przycinać? Tu muszę przycinać jeszcze, przełączę na moment. Tutaj przycinamy. To jest jeszcze przy domu właśnie, centralnie. Mm, także tutaj to widać nawet. O, tu są wszystkie poprzecinane. Tam są poprzecinane. Tu są poprzecinane. Ale to jest centralnie zaraz za domem, nie? Pyk, pyk, troszkę popadało. Ślisko, mokro. Tu jest kolejny jesion, którego przyciąłem. W tym roku go przyciąłem. I on już się tak rozkraczył, <laughs> rozkrzaczył, nie rozkraczył, że totalny szok, nie? Z tego będzie trzeba go pilnować po prostu, bo on stoi w odległości paru centymetrów od domu. E, jeszcze zostało mi to do zrobienia, bo to na ten rok powinienem zrobić. E, także jeszcze będę musieć popatrzeć, żeby tutaj jeszcze coś z tym zrobić, jednak tego też jest dość sporo. O, bez. <laughs> Dobra, moi drodzy, tutaj będę kończyć powolutku. Także wiecie już co i jak. Jest to możliwe. Obraz się taki dziwny zrobił, bo mi chyba kropla wody na obiektyw spadła. Albo to światło takie nie za bardzo. Dobra, ja uciekam e, tutaj po prostu i wiecie już, jak sobie zrobić, żebyście po prostu mieli tyle drewna, co i my, i żebyście już nie musieli kupować i nie będziecie po prostu uzależnieni od cen rynkowych i od tego, że komuś tak się uwidziało, że trzeba cenę drzewa podnieść, bo mnie to już w tym momencie nie rusza. <laughs> Ponieważ ja mam dość swojego. Mi nie trzeba, niech sobie ceny dźwigają. I teraz zróbcie sami coś podobnego, wyciągnijcie wnioski. Po co płacić, przepłacać za coś, co możemy mieć w nadmiarze? I tak jak wam mówię, to jest może niecałe dwieście metrów kwadratowych, gdzie po prostu tylko i wyłącznie wycinam z tego, przycinam. Nie wycinam, tylko przycinam, to jest różnica. A reszta dalej rośnie. To jest prawie hektar. Jakbym tak wszystko miał zacząć pilnować, to bym mógł chyba pewnie nawet i sprzedawać. Takiej ilości bym miał. No ale reszta niech sobie rośnie. Nie o to mi chodzi tutaj, żeby po prostu zarabiać na tym. Tylko chodzi mi o to, żeby być po prostu samowystarczalnym i jednej rzeczy już nie musieć kupować. Dobra, żegnam. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.